Margaretka, co my tutaj pieczemy dzisiaj?
Zapiekaneczka.
Zapiekaneczkę, no. Co tam jest w środku?
Yy, kurczak, ogórek, cukinia, papryka.
Byś mogła powiedzieć? No dobra, to wkładasz do... Za ile będzie, jak wsadziłaś do piekarnika?
Mogę to odłączyć?
No, możesz odłączyć, no. Za...
Nie, to tak na jakieś piętnaście minut, żeby się tylko zapiekło. Później jeszcze ser żółty dam.
Aha, no to fajnie.
Czy dać teraz ten ser, ser żeby on był taki przepieczony?
Nie no, no fajnie jakby był przypieczony, ale wolę z takim przypieczonym ogólnie. Zdecydowanie lepiej smakuje. Więc jak masz taką możliwość.
Mm.
Ale grubo tego serka, nie?
Mm, dobrze.
Ja tak lubię.
No ja też lubię dużo sera. Z piętnaście minut.
Dobra, my początek vloga kręcimy właśnie taką kamerą. Chcę zobaczyć, jak to wyjdzie. Generalnie to kupiłem przejściówkę, z której karta pamięci z tego aparatu powinna pasować do mojego telefonu. Więc zobaczymy, czy się uda. Ja na razie sobie tylko nagrywam, żeby mieć jakiś materiał, początek przynajmniej vloga. No a za chwilę jedziemy odebrać kartę i zobaczymy, czy działa. Dobra, my jedziemy po paczkę, po adapter do e, telefonu, który powinien pomóc mi w tym, że będę mógł po prostu dane z takiej kamery przerzucać bardzo łatwo na telefon. To jest kamera do nagrywania wesel. No i zobaczymy, bo możliwe, że mogłoby mi to pomóc wynieść moje filmy na po prostu level wyżej. No ale zobaczymy, czy się to uda. Przede wszystkim wszystko musi działać, bo nagrywanie vlogów na takiej kamerze jest bardzo problematyczne. To znaczy taką kartę trzeba zwykle wsadzić do komputera i na komputerze e, robić obróbkę. No i to nie wchodzi w grę, żebym to codziennie robił. E, dlatego nagrywam wszystkie vlogi na telefonie. Bo po prostu na telefonie nagrywam, na telefonie edytuję i wrzucam w sieć. E, jeżeli adapter będzie działał, to będę w stanie nagrywać e, vlogi na dobrej, nawet bardzo dobrej kamerze i edytować szybko na telefonie. No zobaczymy, jak szybko, więc za chwilę wszystko sprawdzimy. Moja paczuszka przyszła. Jest tutaj, tak więc za chwilę zabieramy się za otwieranie. No dobra, otwieramy sobie paczuszkę. Zobaczymy, jak wygląda towar w środku. Bardzo skromnie, bardzo skromnie zapakowany. Co mamy? Taką kopertę. Co my mamy dalej? Takie opakowanie już otwarte. No i w środku mamy taki pizdryczek, który jakoś się pewnie otwiera. Ja to takich rzeczy nienawidzę otwierać.
O, tak się otwiera. Nie trzeba było kombinować wcale jakoś mocno. I już Wam pokazuję, jak wygląda sama ta rzecz. Czy jeżeli oczywiście przyszło mi to, co miało przyjść. Ale ogólnie to tutaj mamy e, karty pamięci. Tu mamy kartę na kartę pamięci S D, czyli taka, jaka wchodzi mi do właśnie tego aparatu. A wyżej mamy taką micro S D, która wchodzi do mojego drona. Więc teoretycznie powinniśmy mieć możliwość nagrywać dronem, taką kamerą i szybko wrzucać na telefon właśnie po to, żeby edytować te filmy. No i do. Jestem z powrotem. Plan jest teraz, żeby wylecieć takim dronem w powietrze. To jest D J I Mavic dwa. Rzadko latany tak naprawdę, tylko na wesela. I tutaj do środka wchodzi właśnie taka mała karta, jak pokazywałem Wam w tamtym adapterze. Więc teraz plan jest taki, żeby po prostu wznieść go w powietrze, nagrać jakiś króciutki filmik i za jednym zamachem mieć sprawdzone, czy ujęcia z tego aparatu i z tego drona, czy to wszystko będzie działało w moim telefonie. Mam wrażenie, że raczej e, z drona nic nam nie zadziała, z tego powodu, że one chyba są na jakimś dziwnym e, kodzie nagrywane. Muszę sprawdzić, o co dokładnie chodzi, ale pamiętam, że nawet był problem z otworzeniem ich w komputerze, więc będę musiał to jakoś obejść, ale sprawdzimy to, nie zaszkodzi. Najwyżej nie będziemy mieli ujęcia z drona tak naprawdę. Lekko kropi jeszcze deszcz, co nie jest raczej plusem. Nie, Wiktor, pada deszcz. <laughs> Wiktor tutaj też jest z nami. E, więc co, ja sobie położę tutaj drona, pokażę Wam wszystko, jak wygląda procedura uruchomienia tego ustrojstwa. A więc tak, mamy sobie drona. E, bateria nie jest naładowana do końca, tak naprawdę są tylko dwie kreski i tam jedna miga. E, naciskamy dwa razy. Aha, jeszcze kontroler. Kontroler muszę <laughs> przynieść. Dobra, już jestem z powrotem. Tutaj mamy jeszcze kontroler, który trzeba teraz uruchomić. No i Wiktorek, odsuń się lepiej, bo tutaj z dronem to nie ma żartów. Baterię mamy naładowaną. Dron jest odpalony, więc teoretycznie powinniśmy być za chwilę w stanie wznieść się w górę. Czy tak się stanie, to zobaczymy. Czasami jakieś aktualizacje trzeba załadować. Tak więc różnie to jest. Kontroler załadowany w dziewięćdziesięciu dwóch procentach. Tak więc spoko, naładowałem go dobrze. No dobra, dajemy. Jeszcze co tutaj trzeba zrobić? Ignorujemy e, kompas. Kompas trzeba skalibrować. Kompas kalibruje się w ten sposób. Tutaj nam pokazuje, co mamy z nim robić. Czyli mamy jakby obrócić się z dronem tutaj w taki sposób, a później, <laughs> nie wiem, czy to widzicie, a później w taki sposób. Nie powinienem tak przechodzić, ale dobra. A, widzicie, nie zaliczyło mi, nie zaliczyło mi, e, nie zaliczyło mi właśnie tego kalibracji, bo przeniosłem drona. Więc robimy tak.
Teraz tak, to wygląda głupio pewnie, jak ktoś na to patrzy z daleka. Dobra, teraz mamy skalibrowany dron, więc będziemy mogli się wznieść w powietrze. Czy się to uda? Zobaczymy. Dobra, Kontro- kontroler pokazuje nam już e, widok. Tak więc możemy wzbić się w powietrze. W powietrze wzbicie się jest bardzo proste. Tak naprawdę e, przesuwacie tylko taką, takim pierdzielniczkiem i on za was sam startuje. Wznieśmy się wyżej. On ma czujniki teoretycznie, nie, powinien, nie powinno nic mu się stać, ale nigdy nie wiemy.
Stand back a little.
Sobie oczywiście wszystko tutaj przygotować, wyłapać ostrość. Tak, i mamy teraz włączone już nagrywanie, więc za chwilę będziemy w stanie już nagrywać e, jego lot.
I gotta stand back.
Gdzie on jest? A tutaj nam stoi, nie wiem, czy wy to widzicie. Tutaj nam to diabelstwo zawisło. No i lecimy, lecimy się przelecieć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, ja teraz w międzyczasie nagrywam sobie e, przelot nad ulami i tak dalej. Przy okazji wam pokażę, jaka jest skala tego wszystkiego, to znaczy ilość uli i tak dalej, i odległość może domku od y, samych uli i to wszystko. Tak więc myślę, że będzie to dla niektórych z was ciekawe, bo wy zawsze to widzicie z perspektywy e, telefonu, no i tak chodzę i niby jest blisko, niby nie jest, ale tutaj będziecie w stanie zobaczyć, jak to naprawdę wygląda. A. I już lecimy dronem tutaj, za chwilę sobie wylądujemy. Dron lata dosyć szybko. Marzy mi się taki racingowy dron, ale tak naprawdę nie chcę, żeby mnie gadżety pochłonęły jakoś mocno. Lądujemy.
You can stop.
Lądowanie też bardzo proste. Sam ląduję. Prosta sprawa. Ogólnie nic skomplikowanego. Drona sobie wyłączę. Włączamy go przy, poprzez naciśnięcie dwa razy guzika i pierwszy raz naciskamy, tylko drugi raz przytrzymujemy. No i składamy sobie teraz tego drona. Muszę gdzieś blokadę jeszcze dorwać, bo blokady nie mam. I dron jest składany. I, no i dron, dron jest mniej więcej wtedy takiej wielkości, czyli no super, taki, taki malutki.
Było fajnie.
E, mam na niego specjalną torbę i tak dalej, co kiedyś wam może pokażę, chociaż pokazywałem już chyba na jakichś vlogach. E, chowamy anteny, wyłączymy kontroler.
Uh, I think.
No i co? I teraz idę wyciągnąć karty z... Idę wyciągnąć karty właśnie z drona. Idę wyciągnąć kartę z kamery, z której teraz filmuję. No i chwila prawdy, czy wszystko będzie działać. Moje przypuszczenia już na tą chwilę są takie, że karta z aparatu może działać, a ta z drona raczej nie, niestety. I dobra, ja już jestem z powrotem, teraz nagrywam z telefonu.
Ja już na tą chwilę wiem, że e, wszystko działa, to znaczy działa to, co nagrałem na telefonie, działa to, co nagrałem na dronie. To są takie, wiecie, kawałki próbne, więc one nie są jakoś jakościowo super, nie kolorowałem ich, nie kombinowałem, po prostu chciałem coś nagrać. I co to znaczy dla Was? Dla Was znaczy to tyle, że co jakiś czas będą wpadały naprawdę bardzo fajne filmy. Tak więc to e, na pewno oznaka dla Was, że dla tych, którzy jeszcze nie subskrybowali kanału, na pewno warto to zrobić, bo wpadnie naprawdę, mam nadzieję, sporo całkiem fajnych filmów. Taka duża kamera, jak ta, którą nagrywaliśmy, a Sony A siedem trójka, e, no jest duża, nieporęczna, ale e, no jakościowo obrazek jest o wiele lepszy. Idzie z tym zrobić po prostu więcej rzeczy. Telefon jest może bardziej poręczny. Jeżeli chcemy przekazać tylko jakąś treść, to telefon jak najbardziej. Ale jeżeli chcemy, no wiecie, troszeczkę więcej jakości do takich filmów włożyć, to wtedy właśnie taka kamera i ja tą kamerę zamierzam wykorzystać już niebawem. Tak więc to małe ustrojstwo, które kosztowało mnie tak naprawdę chyba piętnaście funtów, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego na Amazonie, prawdopodobnie sprawi, że będziemy po prostu mogli te vlogi robić o wiele łatwiej. Tak jak mówiłem wcześniej, droga, jaką musiał przebyć fi- film, tak przebywają, taką drogę przebywają filmy, które kręcę na weselach, czyli musiało to zostać nagrane na tym, na kilku takich naprawdę tak naprawdę kamerach, ale już powiedzmy, że vlog, no to na jednej takiej kamerze, później kartę trzeba umieścić w komputerze, włączyć program, który często lubi się jeszcze nam wysypać i spowodować, że musimy uruchamiać komputer od nowa, resetować program i tak dalej, i tak dalej. Teraz ta droga została całkowicie ominięta i wyciągamy kartę z tej kamery, wkładamy do tego adaptera, który wpinamy pod gniazdo ładowania tego telefonu. I to tak naprawdę wszystko. I w ten materiał jest już wtedy na telefonie, mogę go spokojnie przesłać do swojego programu, do obróbki, który też jest w telefonie, edytować film i po prostu go Wam szybko wysłać, bo to jest ważne, żeby to było wygodne. Uwierzcie mi, że kiedyś brałem się za vlogi, chyba nawet na moim kanale są jakieś takie stare vlogi, ale mogą być już niepubliczne. Próbowałem po prostu robić tak, że nagrywałem tą kamerą i tak dalej, i tak dalej. Teraz zanim się zebrałem, żeby po prostu tą kartę tutaj wsadzić, te pliki poprzenosić, zrobić folder, otworzyć program, znowu znowu do kolejny dokument, potwierać to, poustawiać, na timeline wrzucić i tak dalej. No i to wszystko zajmowało, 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 a w telefonie to w telefonie, telefony tak naprawdę nagrywają w tych czasach bardzo, bardzo, ale to bardzo dobrze, więc ja myślę też, że jakościowo jakiejś dużej, dużej, dużej różnicy nie będzie. Już nie jest to, co jeszcze jakieś pięć lat temu, teraz jest naprawdę o wiele lepiej, ale myślę, że dalej zauważycie całkiem jeszcze jakiś tam przeskok na jakości. Myślę, że takie slow-mo i tak dalej Wszystko będzie fajnie, można wykorzystać dzięki temu adapterowi. Dzisiaj vloga zacząłem kręcić stosunkowo późno, bo już jest około godziny piętnastej czterdzieści, siedemnastej czterdzieści, piątej czterdzieści, chciałem powiedzieć, później powiedziałem piętnastej czterdzieści, siedemnastej czterdzieści, tak więc to dość późno. E, dzisiaj pracę zacząłem e, troszeczkę wcześniej. Później ze Scottem musieliśmy odebrać jego samochód. A co stało się z jego samochodem? No jego zakup, zakup tego samochodu się okazał dosyć mocno nietrafiony. Znaczy, troszeczkę on sobie w tym pomógł, że jest nietrafiony, ale co i jak, to już do tego przechodzimy, wyjdziemy sobie na dwór, bo tutaj dzieci, nie dzieci. Yy, chcę, żeby była cisza. Tu nasze dynie. Ta Marleta przerzuca wszystko z, z Insygnii do Volvo. Co przerzucasz fotel? Dla ciebie. Chcesz? Co? Nie, a już myślisz, że głupotę. Powiedziała, że głupotę. Fajny mam dwa. Chcesz? Czy nie chcesz?
To są te, co ja kupiłam.
No wiem, ale schowałem je. Schowałem je, to można powiedzieć, że kupiłem je na nowo. Pompka, która się ostatnio przydaje. O! Dobra, sam.
Szkoda, że się przydaje.
No niestety się przydaje. Wiem, gówno, nie powinienem tego pić bez cukru. Sprajcik. Ale o co chodzi z tym Scotta samochodem? Dzisiaj byłem podwieźć go, żeby po prostu ten swój samochód odebrał. Ale od początku Scott kupił tego F-Type'a, którego widzieliście gdzieś na wcześniejszych vlogach. Fajny samochód, pięć litrów, chyba około pięciuset koni mechanicznych. Kupił go, wziął dosyć mocny kredyt na ten samochód. Chyba koło dyszki wkładu własnego, chyba samochód ogólnie kosztował trzydzieści pięć, coś takiego, tysięcy funtów. Nie chcę kłamać, ale coś koło tego. Ehm, tak więc dosyć tego kredytu sporo wziął. Tak czy inaczej, ehm, wziął kredyt, no i oczywiście wpadł na wspaniały pomysł, żeby go po prostu stuningować. Znaczy mi się już nie podobał em, pomysł kredytu na taki samochód, no bo to jest samochód dwuosobowy. No i fajnie mieć taki, samo, taki samochód, ale fajnie mieć też dwa, takie, dwa samochody, to znaczy jeden jakiś taki normalny, a drugi dwuosobowy właśnie na takie niedzielne wypady. No ale dobra, kupił to kupił. E, kupił i wpadł na pomysł, że z tyłu zamontuje taką dużą lotkę, taką naprawdę kurde dużą, taką bardzo dużą lotkę, kiedyś Wam pokażę, jak to dokładnie wygląda. Zamontował lotkę, znaczy zamontował, pojechał, znalazł profesjonalną firmę, ja go podwiozłem dwie godziny stąd, em, zostawił samochód, em, lotka miała być zrobiona na drugi dzień. Zostawiliśmy ten samochód chyba w czwartek, jak się nie mylę. Lotka miała być zrobiona na piątek, ale powiedzieli, że, że oni są perfekcjonistami i ona będzie w sobotę, bo tam jeszcze ktoś chce do tego zajrzeć i to musi być zrobione porządnie. No dobra, to w sobotę odbierze. W sobotę oczywiście dowiedział się, że w sobotę nie odbierze, że w poniedziałek. W poniedziałek rano pojechał, już nie ze mną, tylko z szefem po odbiór samochodu.
E, no i okazało się, że samochód nie jest gotowy. Go-, samochód będzie gotowy dopiero wieczorem, około godziny szesnastej, znaczy no to dobrze po południu, nie wieczorem. E, no i co się stało? No oczywiście se-, szef go tam zostawił, e, Scott musiał wrócić, wrócił tym samochodem. E, co po krótkim czasie się okazało, to to, że po zainstalowaniu lotki, e, z tyłu samochodu, no samochód ma taką oryginalną lotkę, która wysuwa się przy jakiejś prędkości, ale co się stało? Zaraz po kupnie tego samochodu okazało, że ta lotka się zacina, to znaczy albo się otworzy i nie zamknie, albo na odwrót i tak dalej. Okazało się też, że wycieka płyn, y, do spryskiwaczy, gdzieś tam jest jakaś dziurka i wiele, wiele innych takich małych, większych i jeszcze większych defektów. Ale, e, z tą lotką, no to był jakby taki jego błąd, który troszeczkę się sam prosił. Ale tak czy inaczej, lotka się nie zamykała. Do instalacji tej dużej lotki, która instalowała mu ta firma, em, i tak musiałaby ta lotka zostać zdeaktywowana, czyli wyłączona. Ten to nawet ileś tam kosztowało, e, samo, sama deaktywacja, mimo że był zepsuty, no musieli go zdeaktywować, żeby się po prostu ta lotka, bo on będzie przykręcona, ta duża lotka będzie przykręcona do tej małej lotki, to żeby się to po prostu nie otwarło gdzieś przypadkiem, to musiało zostać całkowicie wyłączone. No i dobra, zamontowali, on w końcu dostał ten samochód, przyjechał. Po kilku dniach okazało się, że, e, jak podnosi klapę, to wylewa się do bagażnika bardzo duża ilość wody. Okazało się, że coś gdzieś mu przecieka. No i nie wiedzieliśmy oczywiście, co to jest. Domniemaliśmy naprawdę, no, zachodziliśmy w głowę, co jest grane i kombinowaliśmy, szukaliśmy dziur, e, co jest nie tak i tak dalej. Em, no i okazało się, że najprawdopodobniej jesteśmy pewni, gdzieś jak ściągali tą osłonę z tyłu, gdzieś tam, e, przy tych zamknięciach bagażnika coś, e, odregulowali i bagażnik za bardzo się wciskał. No i gdzieś tam był jakiś przesiek. E, Na domiar tego jeszcze doszło to, że i tej wody naprawdę wylatywało dużo. Jak otworzył bagażnik, to wylatywało tak no dobre z trzy litry wody do bagażnika, tak więc musiał kupić osuszacze i tak dalej, i tak dalej. Eee, co jeszcze nam się stało? Przy pewnej prędkości któregoś dnia, e, cała lotka zaczęła latać. Normalnie zaczęło nią rzucać, aż kurde, aż samochodem mu normalnie, e, wibrowało. No tak więc powiedział, że to jego już za wiele, no to trzeba odwieźć to oczywiście na reklamację. Ja już powiedziałem, że po tej wodzie powinno zostać odwiezione na reklamację, no ale dobra, zdecydował się w końcu na to, żeby dać ten samochód do reklamacji. No i, no i właśnie samochód został oddany jakiś tydzień temu. No i dzisiaj go odebraliśmy już po tygodniu, troszeczkę się nie naczekaliśmy. I co się okazało, że lotka nie została zamontowana centralnie tam, gdzie powinna być, tylko był jakiś lekki kąt nachylenia tej lotki. No i to powodowało, że przy pewnej prędkości ona po prostu nie była aerodynamiczna, no i zaczęło po prostu nią całą wibrować. E, fajna taka karbonowa, no czy fajna, no duża, mi się takie coś nie podoba, no ale niektórym się podoba, jak się podoba, no to, no to, no to trudno. <laughs> No i, no i tak to wyglądało. E, samochód został odebrany, no oczywiście zapłacić nic nie musiał, no ale jednak dojechać tam musiał i to kilka razy. E, za to nikt mu niestety nie zwrócił, on się też nie pytał, a powinien moim zdaniem.
No ale dzisiaj w drodze powrotnej okazało się, że lotka dalej wibruje i to dość mocno. Słabiej niż ostatnio, ale jednak dalej, dalej wibruje. No i, no i, no i dalej teraz zaczyna, ma, ma zamiar po prostu pisać do nich maile, no bo nie za bardzo jest, mamy pomysł, co z tym zrobić. No ale trzeba... Aha, no i co jeszcze? Oczywiście z tego powodu, że ostatnio zamontowali tą lotkę w zły sposób, to musieli wywiercić nowe dziury, tamte zaszpachlować, zakleić, wywiercić nowe dziury i ogólnie masakra. Za pierwszym razem jeszcze jak mu tą lotkę wmontowali, to dali takie srebrne, chamskie śruby. One naprawdę wyglądały źle. Tym razem użyli czarnych śrub, co Wam też pokażę na jakimś filmiku, po prostu zapytam go, czy mogę nagrać i, i, i pokażę Wam. E, czy przeciek został unicestwiony? Tego nie wiemy, no bo mm, o dziwo nie pada dzisiaj deszcz, ale dowiemy się o tym dość szybko, myślę, że w przeciągu kolejnych dni. E, tak więc też pewnie mm, gdzieś tam o, o tym wspomnę na kolejnych filmikach. No ale sprawa wygląda tak, że faktycznie. No i teraz co jeszcze? Zepsuła się też nawigacja. Nawigacja cały czas pokazuje mu Londyn z jakiegoś powodu. Pewnie jacyś spece tutaj, z, z, którzy oglądają mnie, może będą wiedzieli, o co chodzi. To jest F-Type, Jaguar F-Type dwa tysiące piętnasty rok chyba, coś takiego. No i teraz nie działa mu nawigacja, to cały czas pokazuje, że jest w Londynie. I no, to następna rzecz, no i on teraz faktycznie e, myśli o tym, czy tego samochodu nie sprzedać, po prostu ponaprawiać to, co się da, jak najszybciej e, i go po prostu opierdzielić, bo faktycznie okazał się bardzo niepraktyczny, z tego powodu, że e, ma on też psa, dużego wilczura, e, dziewczynę, no to tak naprawdę nie może się wybrać nigdzie, no bo e, bagażnik nie jest za duży, no dwa miejsca siedzące i tak naprawdę to wszystko, co jest w tym samochodzie, więc okazał się bardzo mocno niepraktyczny. Samochód został kupiony mm, jakieś pięć miesięcy temu mniej więcej, jak ja kupiłem od niego Volvo, no bo ja kupiłem od niego Volvo, dałem mu kasę, on coś tam dołożył z wypłaty i miał jakby na depozyt, żeby po prostu móc ten samochód kupić. Tak więc problemów całkiem sporo, jakby nie widzę ich końca. Też przy kupnie tego samochodu tam była jakaś gwarancja i ja się go pytałem, czy odda go na gwarancję, on powiedział, że tak, no ale ostatecznie nie oddał, no bo oryginalna lotka w F-Type'ie naprawdę wygląda świetnie. Taka mała loteczka, ona się tam chyba przy sześćdziesięciu pięćdziesięciu milach na godzinę otwiera. Nie jestem pewien, poprawcie mnie, jeżeli jest inaczej. Ale otwiera się sama, no i później gdzieś tam, tam zwalniacie, no to ona się zamyka i tak dalej. No u niego to wyglądało tak, że się otwierała, zatrzymał się i ona się już na przykład nie zamknęła, albo, albo w ogóle się nie otwarła. Różnie, różnie to wyglądało. Fajny samochód, naprawdę fajny. Yy, może nie w każdego gusta taki samochód trafi, ale spoko samochód, tylko że no sporo wydanych pieniędzy, których ten człowiek tak naprawdę nie miał, bo musiał jednak pożyczyć od banku. Nie jest to samochód, który tak naprawdę, to jest samochód, który to jest taki gadżet, to jest coś, co daje e, tylko przyjemność z jeżdżenia.
I tak naprawdę nic więcej. Taki samochód sam na siebie nie zarobi, nie będziesz dojeżdżał takim samochodem też do pracy, no bo oczywiście szkoda, wytłuczesz go bardzo szybko. Ale jak ktoś to napisał na, u mnie na kanale w komentarzu, że e, biedni ludzie muszą mieć e, drogie samochody i to jest troszeczkę prawda, jak się troszeczkę o tym pomyśli. Nie w każdym przypadku, ale bardzo często tak jest. To jest tak zwane gadżeciarstwo. I ja też oczywiście kiedyś byłem troszeczkę pochłonięty. Gdzieś tam w te gadżety za bardzo poleciałem. Nawet do dziś mógłbym powiedzieć, że gdzieś w tych gadżetach jestem troszeczkę za bardzo. Te kamery i dron, które widzieliście, to są akurat rzeczy, które tak naprawdę na siebie zarabiają. Ten mały patyczek, który kupiłem, ten mały adapter, który kupiłem do, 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 do telefonu, to jest też coś, co teoretycznie powinno przynieść no, coś nowego do kanału, więc nie traktuję tego jako gadżet, tylko coś, co teoretycznie polepszy mój content na kanale. Jedyną rzeczą, którą uważam za gadżet, który posiadam, to jest chyba ten pierścionek, którego właściwie teraz nie mam, który mierzy mi tętno i inne różne rzeczy. Ale myślę, że to też jest gadżet, który w jakiś sposób pomoże mi zrozumieć mój organizm lepiej, sprawdzić, jak śpię, ale możliwe, że jestem gadżeciarzem i sobie właśnie to w taki sposób tłumaczę. Moje gadżeciarstwo też się objawiało na samym początku przygody z fotografią i filmem. Wtedy też zaczynałem kupować dosyć duże ilości po prostu sprzętu, którego tak naprawdę nie potrzebowałem. Co chwilę zmieniałem ten sprzęt, to znaczy jak miałem droda, drona, wymieniałem go po chwili na lepszego, jak wyszedł jakiś lepszy i tak dalej, i tak dalej. I to było takie błędne koło. Ja widziałem, że po prostu faktycznie topię pieniądze, po prostu cały czas już biznes powinien zarabiać, a, a ja jeszcze dokupuję coś całkowicie niepotrzebnie, a różnicy w obrazku ani w niczym nie widać. Tak więc w pewnym momencie postanowiłem koniec. Sprzedający robią wszystko, żeby po prostu spowodować, że będziemy te rzeczy chcieli. I faktycznie tak jest, bo sprzętu już nie zmieniałem od paru ładnych lat i ten sprzęt mi służy. Poznałem ludzi, którzy mają o wiele lepszy sprzęt, ale gdy zobaczycie filmy tak naprawdę lub zdjęcia, to, to różnicy nie zobaczycie. Liczą się tak naprawdę umiejętności, a nie sprzęt, chociaż sprzęt też muszę przyznać, że pomaga, usprawnia, czasami przyspiesza pracę, ale jakby jest to e, troszeczkę zbędne. Zbliża się już wieczór. Niedługo przestawiają zegarki. W ogóle jak już oglądacie ten film, to możliwe, że już je przestawili. Nie wiem, ile filmów mamy na tą chwilę do przodu. No ale co, ja będę chyba kończył. Taki króciutki dzisiaj filmik. Chciałem, e, chciałem po prostu e, zobaczyć, czy, czy coś z tego wyjdzie, z tego kręcenia profesjonalną, półprofesjonalną kamerą. I wygląda na to, że tak. Tak więc ja montuję ten film e, i mam nadzieję, że Wam się będzie to podobało w przyszłości. E, oczywiście to, co wmontuję z tej kamery, to nie jest jeszcze taki, wiecie, coś, co chcę osiągnąć w przyszłości. E, postaram się zrobić na dniach jakiś po prostu film z tej kamery już tak od początku do końca po mojemu. Tak więc zostańcie ze mną, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I got a call from my friend.
Cześć.
Saying the concert got rained out. And then a